Witajcie w drugiej części naszego sylwestrowego maratonu. Po wczorajszym wypiekaniu tych chrupiących bas mam dla Was fantastyczną wiadomość. Dziś piekarnik i patelnia mają całkowicie wolne. Widziałam komentarze i wiem, że niektórzy z Was czekają na coś lżejszego. Dlatego dzisiaj stawiamy na 100% świeżości. Żadnego smażenia, żadnego pieczenia. Przygotujemy wspólnie tak zwaną zimną płytę, obłędne róże z tortilli, kolorowe sushi i eleganckie koreczki z mnóstwem warzyw. A co z naszymi różkami z wczoraj? One bezpiecznie czekają na jutrzejszy finał, żeby nie zmiękły. Zatem noże w dłoń, dzisiaj będzie pysznie, kolorowo i bez grama tłuszczu z patelni. Więc zaczynamy! I jako pierwsze kroję tortillę. Warto użyć jakiejś linijki bądź czegoś, co pomoże nam zachować równe odstępy. Kroimy na dość wąskie paski, około 3 cm. Smaruję to twarożkiem. U mnie tartar wegański. Wegański dlatego, żeby nie było po prostu na biało. Nie chodzi o to, że nie jemy mięsa. Salami i listki. I tutaj mała uwaga, bo ten pierwszy zwijam jakby pod prąd, troszeczkę było ciężko mi zwinąć, a kolejne już, zwróćcie uwagę, zwijam w drugą stronę i wtedy jest dużo łatwiej, także taka mała podpowiedź. Ale tak też się da i też róża wyjdzie, tylko troszeczkę jakby ta salami się tak zwija troszkę. W tą stronę zawijać jest dużo łatwiej. No i można troszeczkę tutaj odprostować te listki, powyginać, żeby ta nasza róża była taka bardziej otwarta. No zależy, co się komu podoba. Kolejne zwijane róże robię z szynki z tłuszczem. I tutaj też bardzo ładnie to wyjdzie, bo ta biała obwódka będzie widoczna. Wszystkie jakby te części, które zostają, odkładamy, zaraz wykorzystamy je w kolejnych zwijańcach, że tak powiem, albo sushi, jak zwał, tak zwał. Zobaczcie, jak ślicznie to wygląda. Może być pastrami albo coś, co ma jakiś taki fajny, ozdobny brzeg, będzie ładnie wyglądało.
Kolejne róże, jakie będę robić, to są białe róże. Tutaj użyję sera koziego, bo taki akurat udało mi się kupić, który miał najcieńsze plasterki, ale to właśnie tak korzystnie, bo ten ser jest taki biały i różyczki wyszły z tego bardzo ładne, ale można użyć każdego innego sera, może mozzarella, nawet byłaby pewnie fajniejsza, bo byłaby bardziej plastyczna. Kozi ser był dość twardy i w niektórych miejscach mi troszkę popękał. W każdym razie, o, tutaj już jest troszeczkę inna technika wycinania kółek, bo tam troszeczkę odkrajałam z całego kółka, a tutaj już postanowiłam wyciąć pół kola, takie, które będą w całości wykorzystane do takiego właśnie zwijanego kwiatka. Róża wyszła piękna, delikatna, naprawdę fajna. I kolejne zwijańce, teraz będą sushi, <laughs> prawdziwe sushi, czyli zwijane i krojone na plasterki, sałata jakakolwiek i te nasze resztki, żeby się nic nie zmarnowało, to wykładam wszystką szynkę i te brzegi z tym białym też, które zostały, to nie ma znaczenia. Dokładam paprykę, ogóreczek konserwowy też wjedzie dla ładnego wyglądu i dla smaku. Troszkę tak, trzeba przełożyć na początek, żeby to się znalazło w środku. Warto w miarę ciasno zwinąć, żeby później to nie wylatywało. I staram się teraz trafić, obrzynam końce i staram się trafić pomiędzy te ogóreczki, żeby gdzieś chociaż na jednym boku było widać z przekroju takiego w połowie przekrojonego ogórka. O. I tak to wygląda. I kolejna tortilla, tym razem używam tego twarożku, który robiliśmy wcześniej z pieczarkami. Pyszny ogórek, który nada soczystości, jajko, bo takie akurat było zamówienie na jajko i ketchup koniecznie miał być w środku, więc proszę bardzo, jest zamówienie. Wy pamiętajcie, że to jest tylko inspiracja, możecie wkładać do środka wszystko, co macie pod ręką i co lubicie oczywiście, i wtedy będzie Wam na pewno smakowało. No i tutaj też kroję tak mniej więcej na 3 części i każdą z części jeszcze na pół.
I troszeczkę ozdobię. Tutaj wjedzie bazylia, pomidor. Także, żeby było jeszcze bardziej kolorowo i jeszcze bardziej soczyście. I tutaj znów przypominam, żeby nie ściskać za mocno. Jak jest taki listek bazylii, to żeby on był po prostu troszeczkę tak miał przestrzeni, żeby go nie ścisnąć. No i kolejne, tym razem bazą będzie salami, taka mała. I małe pomidorki, takie podłużne miałam, przekroiłam na pół, odkroiłam czubek i koniec takiego pomidorka i malutka mozzarella też na pół. No i wykałaczka żeby tak ładnie było, a z jagódką. I koreczki, klasyczne koreczki z brie, z orzechem, coś zielonego, jagódka i malina. Proste, że aż proste, bardzo ładne i pyszne, po prostu pyszne. Dla ozdoby troszeczkę mandarynki i voilà. I kolejny klasyk, jajko zawijane w łososia. Jajko kroję na 4, zawijam w plasterek wędzonego łososia. Nadmiar odcinam, żeby nie było za dużo, bo za dużo to też niedobrze. Wkładam w taką miseczkę, która naprawdę fajnie wygląda i dekoruję. Warto, naprawdę warto. Normalnie to takie coś podaje się z kawiorem, ale u mnie kawioru akurat nie było pod ręką. <laughs> Nie każdy zresztą u nas, to chyba tylko ja bym zjadła coś takiego, a na akurat nie dla mnie to było. Ogóreczek dla zmiany kolorystyki i ja właśnie na to, żeby czarny kawior byłby fajny, a właśnie do tego łososia. Wtedy tak fajnie komponuje i wystarczy położyć tylko kawior na takiego łososia i też już wygląda pięknie, ale ja tutaj sobie poradziłam, używając ogórka i oliwki i pomidorki. Sami zaraz zobaczycie, jak to się zakończy. I gotowe. Pamiętajcie o koprze, bo on nadaje lekkości. On jest jak takie piórko dodane do kreacji gdzieś tam. Także pamiętajcie o koperku.
I już robimy kolejną pastę. Teraz będzie pstrąg wędzony, troszkę majonezu, można dać jogurt, ja dam majonez, musztardę, jajko, szczypiorek. Mieszamy, doprawiamy solą, pieprzem, co tam komu pasuje i brakuje czego. Wycinam teraz na takie miseczki okrągłe, wycinam takie dna, można by to tak nazwać, takie dno, żeby łatwo było zjeść i to się bardzo sprawdza. Także polecam, jeśli macie takie miseczki, bądź można zrobić też miseczkę taką wypiekaną, ale ona wtedy będzie twarda, a tak to było to takie miękkie i tak na raz na widelec pasowały i fajnie się wyjęło z tej miseczki, także to jest fajny patent. Napełniam tą pastą, do tego jeszcze żółtko troszkę starłam i szczypiorku jeszcze troszeczkę posypałam na wierzch i teraz już tylko rzodkiewka i kawałeczek pomidorka wyląduje też tam. Ach, jeszcze po kaparze wkładałam. Zobaczcie, i wygląda jakby noski miały. <laughs> A, i tutaj nie koperek, tylko pietruszka. <laughs> Ale koperek też byłby fajny. Pół Filadelfii, tym razem wjeżdża zwykła Filadelfia, chrzan, jajko, no sól, pieprz oczywiście, coś zielonego u mnie już szczypiorek i koper pewnie. I rzodkiewki jeszcze starłam, bo zostały, więc wykorzystujemy wszystko, wszystko. Przekładam tutaj do woreczka, już nie do rękawa, tylko do woreczka, tak żeby Wam pokazać, że nie trzeba mieć rękawów cukierniczych, można w woreczku zwykłym, tylko taki troszeczkę grubszy polecam. Bułeczki, mini bułeczki, kroję na pół, wypełniam tą pastą. Sałata, szyneczka, to było zamówienie też konkretne, więc szyneczka drobiowa wjechała i ser cheddar będzie. Tutaj no niestety nie mam zbyt dobrego ustawienia kamery, za co przepraszam, ale coś tam widać jednak, nie?
Takie zwykłe kanapeczki, ale też nie wszyscy na imprezach lubią tylko takie lekkie koreczki. Czasem faceci lubią taką bułeczkę wciągnąć, żeby tak konkretnie posiedziało w brzuszku. No i tutaj ozdabiamy tak tam tradycyjnie pomidor, ogórek i coś zielonego. Dokładamy pietruszeczkę albo koperek i co kto ma, tym razem pietruszka, troszkę papryki i jeszcze po bokach wypełniłam troszeczkę twarożkiem, tak jak widać, żeby tak nie wylatywało z tych bułeczek. Kolejne dwie bułeczki, jakie mam, na szybko smaruję masełkiem, trochę zielonego, takie zwykłe kanapeczki. I tutaj składam szynkę drobiową na pół i na pół, ale jedną część zawijam w drugą stronę. I też wychodzi taki fajny zawijasek. Kolejne dwie z pastrami, bo takie było zamówienie, więc robimy. Na te bułeczki już chłopacy czekali, więc takie na szybko, na szybko. Tutaj pół plasterka sera, które zostało od wcześniejszych bułeczek, na małe, drobne trójkąty podzieliłam, żeby też wcisnąć i zużyć. Salami została, też dołożyłam, żeby zużyć. Także tutaj staramy się wykorzystać wszystko, żeby tych resztek i ścinek nie zostało nam bardzo dużo, tylko jak najmniej. Troszeczkę twarożku, żeby było do czego przykleić te nasze tam lekkie rzeczy typu koperek i właśnie papryka na przykład, czy tam cebulka, co byśmy tam wkładali, to warto jest troszeczkę twarożku gdzieś tam. Tutaj już sam śmietankowy twarożek.
O, i jest wtedy w co wetknąć taki koperek, żeby on tak fajnie stał i podnosił tą naszą przystaweczkę, przekąskę, żeby ona taka była właśnie troszeczkę zwiewna. Wtedy dużo fajniej wygląda to wszystko. No i jeszcze szybko zdjęcie trzeba zrobić. <laughs> I gotowe. I tak oto dobiegliśmy do końca. Jest kolorowo, świeżo, lekko i przede wszystkim smacznie. Stół będzie wyglądał na pewno przepięknie z takimi przekąskami, ale pamiętajcie, to jeszcze nie koniec. Jutro część trzecia. Jutro będziemy wypełniać te nasze tostowe koperty, kubeczki i rożki z tortilli. I będzie się działo, oj, będzie się działo. Nie chcecie tego przegapić, więc koniecznie subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro rano w ostatniej części. Na razie!